Witaj. Zaraz wykonamy Twoje czytanie. Będzie to czytanie <clears throat> na miesiąc listopad 2025 roku. I dzisiaj jest 5 listopada, kiedy wykonam te wszystkie czytania. Te czytania będą dosyć krótkie. Użyję 4 talii kart, których nie używałam wcześniej. Właściwie to nawet nie oglądałam obrazków. I na koniec staram się skupić na aktualnej, najmocniejszej energii, jak również ewentualnym potencjale. Na koniec zrobię zdjęcie tych wszystkich kart, tego rozkładu, abyś mogła zinterpretować ten układ jakby według swoich odczuć i intuicji. Chciałabym również bardzo podziękować wszystkim tym, którzy wzięli udział w konkursie. Jestem przeszczęśliwa, że mogłam wykonać te czytania. I tutaj wszyscy ci, którzy wzięli udział, nieważne czy były odpowiedzi złe czy dobre, otrzymali takie czytanie. Jeżeli ktoś jest taki, kto nie otrzymał, proszę o kontakt na e-mailowy. I tutaj bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, wiadomości, jak również czytania, które jeszcze takie rozwijające, które obiecałam, wykonam w najbliższych dniach, ponieważ jutro lecę, wybieram się w taką krótką podróż i w trakcie tam wykonam jeszcze te inne czytania. Dobrze, myślę, że to już wszystko, co miałam powiedzieć. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam Cię już do Twojego czytania. Witaj. Wykonam teraz czytanie dla Ciebie. Jest to czytanie dla osób spod znaku Strzelca. Więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pierwsza karta wskazująca na Twoją energię. I jest to karta Ciekawość. Ciekawość, karta numer 44. Teraz wyjaśnimy tą potencjał sytuację, najmocniejszą energię, która jest związana z Tobą. Może tu chodzić o jakąś pewnego rodzaju... Jest coś, co chcesz wiedzieć.
Albo coś ciekawego będzie, czego się nie spodziewasz. Może jakaś zmiana, coś, co ci zaskoczy. I pierwsza karta. Księżyc. A więc coś właśnie, prawda? Może właśnie się wiązać z jakąś informacją, coś będzie ujawnione, co było skrywane, co było nieznane. I to będzie wywoływało w tobie też taką ciekawość. Będzie takie... Kolejna karta, piątka kielichów i trzecia, szóstka. Szóstka monet. A więc tutaj wychodzi, że będzie coś, jakaś zmiana, być może niespodziewana, prawda? Gdzie będzie to na pewno związane z jakimś tym wyzwaniem dla ciebie, ale jednocześnie to będzie coś, co da ci ostatecznie, czy jakąś niespodziankę, która właśnie coś, co będzie, coś coś zaskoczy, co będzie ci się wydawało, że to jest jakieś coś, może wyzwanie dla ciebie, ale ostatecznie okaże się, że to będzie powiązane z jakimiś finansami, z jakąś nagrodą, czy z jakimś spełnieniem takim właśnie finansowym, czego co może się nie spodziewasz, prawda? To będzie dla ciebie jak zaskoczeniem jakimś. Wyjaśnimy to bardziej. Księżyc. Żeby twoje takie poczucie, że będzie to na tyle wyzwaniem, że będziesz po prostu odczuwała może jakieś właśnie obawy, żeby czegoś nie stracić, że na pewno jest dobry pomysł, ale ostatecznie twoja decyzja spowoduje, że właśnie będzie to, przyniesie ci to sukces, zadowolenie. Właśnie mi się wydaje, że to chodzi o jakieś sprawy finansowe, takie materialne, prawda? Że ten lęk jakby przed stratą, poprzez to, że może jakieś doświadczenia z przeszłości były i teraz tak jakby twoja decyzja będzie inna, jakby podejmiesz tą z ciekawości jakby to wyzwanie i to jakby da ci zaskakujące rozwiązanie. Wyjaśnimy ten księżyc.
8 buław, więc komunikacja, też zmiany, prawda? Dużo różnych, może dużo rzeczy, które działań, które będą podejmowane. Można oznaczać to również podróż. Siódemka kielichów. Będzie to właśnie na pewno związane z jakimś wyborem, opcjami, które będą. I królowa buław. Więc to, co będzie jakby ujawnione, co będzie dotrze do ciebie jakaś informacja o zmianie może, będzie wymagała działania, podjęcia jakiejś informacje będą przychodziły, będzie wymiana tych informacji, coś ruszy do przodu, prawda? Będzie konieczność, może będziesz trochę niepewny, niepewna co do jakiejś, czy podjąć to jakieś działanie właśnie konkretne, czy nie. Ale ostatecznie właśnie wykażesz się jakąś taką kreatywnością. Kreatywność, jakimś takim właśnie wdziękiem swoim, taką energią. Może się to będzie wiązało nawet z bycie w centrum uwagi, ale na pewno, ale mam też wrażenie, że to jakby ty, jako ta królowa energia, prawda, królowej buław, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, odnosi się do tej energii takiej niezwykle przyciągającej, jednocześnie twórczej, kreatywnej, gdzie będziesz w jakimś sensie mierzyć wysoko, prawda? Że będą te opcje, to wszystko, a ty właśnie pomyślisz sobie, że jak mam już marzyć, jak mam już coś tworzyć, to niech to będzie po prostu naprawdę jakieś takie marzenie wow, prawda? Takie nieskromne, takie po prostu już od razu na całego. Jakby będziesz mierzył, wysoko mierzyła w tym. I to jakby da ci to zaskakujące też tą zmianę. Wyjaśnimy teraz piątkę kielichów. Piątka kielichów to jest ten właśnie obawa przed stratą. Może to być właśnie ten poczucie wtedy, że nie jesteśmy pewni, czy powinniśmy, czy nie. As buław, a więc potencjał. Królowa monet.
Wow, i dziesiątka monet. Więc ja myślę, że to właśnie odczucie tego obawy trochę przed stratą, czy jeszcze ubolewanie przed jakąś stratą z przeszłości, to wszystko zostanie właśnie zastąpione twoim jakąś inną decyzją i ta decyzja będzie też oparta na tej wiedzy, jakiejś zdolności, które masz, wyciągnięcie wniosków z przeszłości, na pewno Królowa Monet, jakby wykazanie się też takim bycia dobrym menadżerem, zarządzaniem, środkami i wykorzystanie jakiegoś potencjału, który będzie dany, który będzie prowadził do jakichś finansowych korzyści, prawda? Do takich dobrych właśnie, czy jakichś dodatkowych środków, szóstka monet, które będą bardzo właśnie dobre dla domu, dla rodziny. Weźmy jeszcze teraz tą szóstkę. Staram się jakoś dosyć szybko wykonać to czytanie, aczkolwiek tutaj należałoby właśnie się bliżej przyjrzeć tym kartom i zastanowić bardziej. I szóstka. Czwórka buław. Więc tutaj będzie jakaś uroczystość, sukces, czy spotkanie, gdzie będzie taka właśnie dawanie, prawda, i otrzymywanie, jakby wymiana, prawda, czegoś bardzo korzystna, która będzie się wiązała też z takim twoją satysfakcją. Bycie w centrum, jakby twoje osobiste zwycięstwo z tym związane, prawda, również. Jakby, że miałam rację, miałem rację, czy właśnie osiągnąłem coś, co by nie było, w ogóle przekroczyło moje oczekiwania i innych również. Paź buław, a więc dużo entuzjazm, ogromny entuzjazm, pasja z tym związana. I dwójka buław, a więc to również otworzy ci horyzont możliwości związane z kolejnymi jakimiś sukcesami, że jakby ten świat, prawda, on jakby trzyma tą kulę ziemską, że może to być związane też z jakąś działalnością taką internetową, ogólnie taką na cały świat, prawda, więc przez internet, przez social media, ale również taki w życiu zawodowym, w życiu kariery, jakąś kreatywność, artystyczne działania również, prawda, że to będzie tak jakby postrzegane przez wielu i docenione. Tutaj zaraz zrobię zdjęcie jeszcze tutaj tych kart. I na koniec jeszcze karta, trzy karty z tej talii.
Prawda? Jeżeli chodzi o te zmiany, o ten potencjał jakiś czegoś, co cię właśnie zaskoczy. Będzie to też dla ciebie takim czymś nowym. I 4-4 tu jest, więc to też wiąże się z tymi jakimś dobrobytem. 4 karty. 3, przepraszam. Jest to rycerz kielichów, więc jakby trochę takie jakby działanie, które jest związane z poczuciem piękna, dostrzeganiem tego piękna, prawda? Rycerz buław, to już mamy dwóch rycerzy. Rycerz kielichów, rycerz buław i trzecia karta. Świat. I karta świat. Więc myślę, że tu będą jakieś działania podjęte, które myślę, że też będzie związane ten sukces, prawda? Osiągnięcie czegoś sukcesem, zakończenie jakiegoś etapu, jakaś zmiana, coś, co zrobisz, co będzie właśnie miało ogromny wpływ też na innych, prawda? Że tu będzie dużo jakichś osób, które będą jakby chciały być blisko ciebie, rycerz kielichów, rycerz buław, więc dużo pasji, miłości, właśnie jakby też to będzie podziwiane, ta czwórka, prawda, buław. No tutaj ciekawa jestem, co to będzie, jakby coś, co będzie właśnie przekraczało twoją nawet wyobrażenie. Ta zmiana będzie bardzo, bardzo korzystna. Będzie jakby rozwiązanie lepsze niż mogłaś sobie to jakby wyobrazić, zaplanować, prawda? I świat. Więc sukces, zakończenie czegoś sukcesem, możliwości na przyszłość. I karta jeszcze archanielska na zakończenie. Strzelec. Czakra korony, wow. Właśnie, zwróć uwagę na swoje pomysły, ponieważ to są jakby wiadomości, przesłania od Ducha Świętego, od Wszechświata, od przestrzeni, które będą cię wspierały i jakby to jest odpowiedź na twoje marzenia, właśnie na to, czego chciałaś, czego chciałeś, czego pragniesz. Czakra korony. Że to też jest jakby Właśnie ta energia wszechświata, przestrzeni, nie wiem, Ducha Świętego, to światło, które przechodzi z góry przez twoją czakrę korony. To jest Duch Święty, jakby ta energia, która będzie związana właśnie z tym sukcesem, zakończeniem czegoś sukcesem. I to jakby dużo będzie miało wpływ na innych ludzi, bo inni ludzie będą właśnie chcieli jakby mieć ten kontakt z tobą, prawda? Jakby będą dochodziły te potwierdzenia ludzkiego uznania, jakiejś takiej właśnie bardzo pozytywnej energii. Myślę, że na tym zakończę. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i do zobaczenia.